Siemka, z tej strony Dawid i tutaj mówiłem, że będę też relacjonował wyprawy z tego GS-a 900. Na razie się dobrze sprawuje. Zobaczcie, tutaj w Szkocji jesteśmy. Jakie piękne widoczki, nie? Tak to mniej więcej tutaj wygląda. Co Wam chciałem też pokazać. Zobaczcie, tutaj zbiornik na wodę przeciwpowodziowy. Zbiera całą wodę z okolicy. Słabo teraz może widać. Tam się cały znajduje. Zobaczcie, jaka fajna blokada na bramkę. Ktoś sobie wymyślił. Tutaj liczyłem 10 blokad. Piny się wyciąga, wtedy przesuwa się i można wejść z powrotem. Zobaczcie, jaki wielki zbiornik. Tutaj nieraz bywałem i to jest często ten zbiornik jest kilka metrów ładnych niżej. Ta woda schodzi i on zbiera całą wodę z okolicy. Wtedy jeśli jest za wysoki poziom, to tutaj jest tama. Odpuszczają trochę wody, tak aby tą wodę zebrać. Teraz tak normalnie, nie wiem czy widać, tam kamienie są po drugiej stronie, te białe. To często bywa, że tam woda jest aż do tych kamieni. To jest jakieś z 2-3 metry wyżej. A tutaj jak jest zupełnie niski poziom, to ta woda opada, że są aż wyspy na tym zbiorniku. Także taka ciekawostka. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Jeśli Wam się podoba, to wrzucę Wam więcej fajnych widoków z okolicy. To jest miejscowość Garvie tutaj. Także warto sobie obejrzeć, się wybrać, jeśli ktoś byłby w pobliżu. Pozdrawiam, trzymajcie się.